Cześć, witajcie, jestem Mekski i w dzisiejszym odcinku zagram sobie Brawl Stars. Tak, nie wiem, czy chcecie powrotu tej gry, więc nagrywam dla was odcinek z zapytaniem, czy chcecie powrót do Brawl Stars. Jeśli chcecie, to zagłosujcie w ankiecie. Stworzyłem wam ankietę na społeczności. Jeśli tak, no to kliknijcie tak, jeśli nie, to nie. Jeśli chcesz, mnie to obojętnie, to kliknij mnie to obojętne. Teraz tak, weszłem na konto, na którym nie było mnie z 500 dni. Ponad 500 dni nie było mnie na tym koncie. No, dobra, zobaczmy, co było na tym koncie. Jak weszłem do gry, no to zobaczymy zrobionego Daryla. I teraz tak, klubu nie mam. Jak będziecie chcieli, to stworzę dla was klub. Mogę dla was stworzyć klub, mnie to nie przeszkadza. Teraz tak, wejdziemy w sklep. Oczywiście tu loguję teraz przy wejściu w sklep. I nie wiem czemu. Dobra, ale zanim to wejdziemy w aktualności. Włączmy. Czekaj. Nic tu nie ma. Odebrane. No. Nawet tu możecie widzieć wiadomości ponad 800 dni temu. Tutaj są nagrody. Jak weszłem na konto, to tutaj mogłem sobie poodbierać niektóre rzeczy. No tak. Zobaczmy konto. Nie wiem, czy... Zobaczmy największe pucharki na tym koncie. 500. Czy miałem wszystko na 500? Większość. Większość na 500. Oczywiście to nie tak, że nie gram w BS-a. To jest moje pierwsze konto. Nawet mogę wam pokazać inne konta. Bo tu mam Star Shelly na tym koncie. Ale to nie jest odcinek, żeby wam się chwalić. Dobra, wejdźmy w ten sklep. Może jakiś jackpot?
Tej ikonki nie wiem, czy odbierać. Pewnie odbiorę. Nie. Ale będę je odbierał poza odcinkiem. Odbiorę tylko punkty mocy. I w sumie powinienem wam zadać jeszcze jedno pytanie na ankiecie. Ale już wy możecie napisać w komentarzach jakiekolwiek pytanie, czyli zadam pytanie, na którym koncie mam grać. Teraz możecie się spytać, ale na jakim koncie ty grałeś? Pokażę wam teraz. Ok, teraz widzicie moje konto, na którym ja grałem aktualnie. Ale też możemy zrobić, to jest pytanie właśnie, na którym koncie mam grać. Bo mam te konto, a w sumie przejdziemy na jeszcze jedno konto, które było moim drugim kontem. To jest moje trzecie konto. No, nawet widzicie, że postacie są dużo wyżej wbite. I mam ich więcej. Bo na tamte konto nie wchodziłem, tak jak mówiłem, z 500 dni. Ponad 500 dni. Coś ciekawego? Kredyty, no to tego nie będę odbierał. Dobra, zaraz przejdę jeszcze na jeszcze inne konto. I to jest moje drugie konto stworzone, bo kiedyś mi się nudziło i chciałem zrobić serię dla was, że zaczynam od zera i gram do mojego poziomu. Ale zrezygnowałem z pomysłu, więc sobie pograłem poza odcinkami, grałem i sobie tak gram, gram, gram. Z tego wyszły takie rzeczy. Teraz tak, klubu też nie mam, ale jakbym miał tworzyć klub, to się spytać, czy bym wchodził do tego klubu trzema kontami. Pewnie tak. I wtedy... No pewnie tak, ale teraz tak. To już wszystko odebrałem. Zresztą nawet widzicie, że to nagrody przeróżne. Zaraz tak, zagramy teraz po jednym meczu na każdym, lub po dwa mecze na każdym koncie. I teraz tak. I teraz możecie się spytać, czemu nie Roblox? Czemu nie nagrywasz Robloxa już? Powiem wam tak, Roblox zaczyna mi się nudzić.
Jest jakieś skina? Nie wiem. Czy ja tu miałem jakieś skiny? No mam jakieś skiny, ale te skiny. Dobra, niech będzie ten. Jeśli spytacie, czemu nie gram w Robloxa. W Robloxa bym grał, ale nudzi mi się. Znudzi mi się trochę, więc od Robloxa będę miał przerwę i dlatego szukam gry na zastępstwo, a więc wpadłem na pomysł, żeby przywrócić serię z Brawl Stars. Wiadomo, mogę też wrzucać małpki, ale po co mam wrzucać małpki, jak tego praktycznie nikt nie ogląda u mnie. Ale to jest też do zrobienia, tylko po prostu muszę więcej dla was nagrać. Jeśli chcecie, jeżeli zobaczę jakąś fajną grę do nagrania, czyli na przykład jakiś tryb w Robloxie, czy tam jakąś inną grę, to może się pojawi, nie obiecuję, ale na razie wracamy do Brawl Stars i czy do Brawl Starsa wracamy i będziemy grali w Brawl Starsa i małpki. Dobra, miałem zagrać rundę i może na tym koncie zagrajmy sobie, bo czemu by nie? Oczywiście na tym koncie mam najmniej skinów. Na tym koncie praktycznie skinów nie mam. O, gra na boty. No spoko. No i to będzie po prostu taki powrót do nagrywania Brawl Starsa i będziemy po prostu wbijali pucharki, wbijali rangi i tyle. I w którymś z następnych odcinków, w którychś z następnych będziemy to stworzę dla was klub. Nie wiem po co, bo i tak pewnie nikt do niego nie wbije, jak stworzy, bo przecież są inni youtuberzy, na przykład podam przykład Kapral, Tori, inni tacy z Brawl Starsa, ale jak będziecie chcieli, stworzę, będziecie mogli wbijać. Dobra, to żyje? Okej.
Sorry, że trochę się powtarzam, ale co ja mam tu więcej mówić? Mogę tylko powiedzieć, że nie musicie zostawiać łapki, bo nie musicie sobie subować, nie musicie, wystarczy, że będziecie oglądali do któregoś momentu. Jeśli oglądacie do tego momentu, napiszcie w komentarzach ok. Po prostu ok. Pierwszy strzał, star drop, rzadki. Po prostu napiszcie ok. Bo tak, nie wiem czemu. Okej, 20 ranga wbita. Pierwszy level wbity. No to się karnetu to nie kupię ani na tym koncie, ani na tym pierwszym, bo nie mam gemów. No co tu jeszcze? Dobra, tu mogę sobie za darmo dać to szelki. Jak będziecie chcieli, to będziemy wbijali też 25 rangi i takie tam. Dobra, teraz przenieśmy się na moje pierwsze konto, czyli na moje, na którym zacząłem grać w tą grę, więc ja się przeniosę i zagram tam mecz. Okej, jestem. Zobaczmy. Skiny. Może jakiegoś skina sobie zakupię. O, mogę kupić. Tutaj jakiegoś skina.
Dobra, to wam powiem. Dam wam skiny do wyboru, jakie będę mógł kupić. Macie do wyboru. Do wyboru macie Emz, skin do Emz, skin do Max. Macie do wyboru Nani. A jak nie, to w następnym filmie sam zdecyduję. Jeszcze macie takie dwa skiny do wyboru. Ewentualnie jeszcze ten, ale ten to raczej nie. I może pokażę wam te skiny, jakie macie do wyboru. Macie jeszcze kiełka. No do Max nie. Edgar. Do Edgara jest spoko. I to jeszcze Rico. Więc będziecie mogli wybrać. Zagrajmy sobie rundę Bibi. Zagramy rundkę Bibi i będziemy kończyć. Bo wiecie, to jest pierwszy odcinek z powrotu. A nie, to jeszcze jeden meczek chcę grać na jeszcze jednym koncie, więc zagramy ten, zagramy następny i będziemy kończyć już dzisiaj. No, prawie mecz przez bota. Bo znowu gram na boty, bo dawno nie grałem. Przecież nawet mówiłem na początku, że nie grałem na tym koncie z 500 dni ponad. No. Ale chociaż pucharki jakieś odbiję. No. Stardrop bardzo rzadki. No, to już lepiej. Ale czy mogło być lepiej? Mogło być. Monety, monety mi się przydadzą.
No, na tym koncie nie wiem, czy na razie będę grał. Na razie zostawię tak, jak jest. I ile miałem tu pucharków? 2700. Uuu, dużo spadło. Oj, dużo odbijania będzie. Bardzo dużo odbijania. No nic, teraz przejdę na swoje konto, na którym aktualnie gram. I pewnie będziemy grali tako, że raz będę grał na tym koncie, raz na tamtym koncie, raz na innym koncie, żeby nie było tego, no w sumie tego samego. Dobra, ale chyba następnym odcinkiem to będzie wbijanie Shelly tutaj na 25. rangę. No bo tam mam 26, więc tu bym mógł sobie wbić 25 na Shelly. Oczywiście wy będziecie też mogli decydować, na przykład wbij sobie Leona na 25, wbij sobie Mortisa na nich, cokolwiek. A na tym koncie jest mój ulubiony skin. W sumie jeden z lepszych. Znaczy mam taką, to jest jeden z lepszych skinów. Jest jeszcze... Czy miałem do Bo? Nie miałem. No ale jest dużo fajnych skinów, które miałem na tym koncie. Na przykład tego Jessie. Ale jeszcze jest jeden fajny skin, który no jest spoko po prostu. Jest ok. Czyli Pirat Karl. On jest fajnym skinem. No tylko tu sobie ustawię. I chyba wiem, co będzie trzeba zrobić. Wbić Karla na solo na 25 randze. Chyba to będzie jednak lepszy odcinek. Lepszy odcinek niż wbicie 25 rangi na Shelly. Mogę Groma ulepszyć, więc sobie go ulepszę. I tyle. Coś miałem do Spike'a. Miałem Sakurę, tu miałem... No dobra. Przechodzimy do ostatniego meczu w tym odcinku. A może gadżet sobie kupić. Jeżeli chcę wbijać sobie rangę, 25 rangę na Karlu, to muszę mieć ten gadżet. Więc widzimy się znowu za chwilę. Okej, jesteśmy już na tym koncie.
I co? Zagrajmy sobie. No, ja tu wbijam aktualnie. Tu muszę ustawić najwięcej pucharków. Jest. I tu wbijamy sobie. Nie no, gramy Lolo i wbijamy. Będziemy dobijać tutaj 20 rangę, bo ja na tym koncie mam na razie plan wbić wszystko. Ale to wszystko na 20 rangę. A czy będziemy robili to samo na innych kontach? Na innych kontach. Może zrobimy na innych kontach to samo. Pearl. Nie chcę bić się z Pearl, bo Pearl mnie by pokonał. Tutaj nie umiem grać zbytnio Lolą, więc jakbym lamił, no to się nie dziwcie. Czemu? Bo nie umiem grać Lolą. Po prostu nie umiem nią grać. Oczywiście na tych kontach będę, jeżeli chciał nagrywać odcinek, to będę musiał grać poza nagrywaniem. Też. Piąte miejsce. Wiecie co? Zmieniamy konto i gramy jeszcze jedną rundę. Dobra. Gramy jeszcze jedną grę. Tym razem Karlem. Bo jeśli mam wbijać 25. rangę na Karlu, to czas odbijać. Odbijać rangi. Są gra na boty nam się trafiła. Ale to nic. Czego się dziwić, że będę grał na botach, jak nie grałem na tym koncie z 500 ponad dni, więc czego się dziwić. No. Nawet mogę wam pokazać, kiedy ostatnia gra to była na tym koncie.
No, mogę pokazać. Gemy i złoto, no złoto się przyda i gemy też. Ostatnia gra była 527 dni temu. A grałem Darrylem. No, a teraz jeszcze zobaczę na tym drugim koncie. Wiem, przedłużam, ale muszę zobaczyć. Na tym koncie ostatnia gra była 229 dni temu. No. Więc co, ja będę kończył. Widzimy się w następnym odcinku Brawl Stars lub Małpek, czyli z Bloons TD 6 lub z Bloons TD Battles 2. Więc co, to było na tyle, koniec odcinka. Na razie.